Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu Pixelboxa, dokładnie tak, czyli takiego fajnego, czarnego pudełeczka z różnymi fajnymi gadżetami. Oczywiście przypominam wam o linkaczu w opisie, tam macie, możecie sobie zapisać się do takiego, że tak powiem, subskrypcji, tak, i po prostu do pudełeczka. To jest bardzo, bardzo e, fajna rzecz i normalnie dostępne w Polsce, więc jeżeli gdzieś tam ktoś jest zainteresowany, to jak najbardziej zapraszam. A póki co otwieramy sobie tutaj, czekajcie, żebyście pierwsi widzieli, chociaż tu prawdopodobnie będzie dokładnie zapieczętowane wszystko. Zrywamy pieczęć. Łoźma. Okej, pieczęć zerwana. Tutaj mam oczywiście to, co ostatnio, czyli tutaj naklejeczka, naklejeczka, elegancko. Wow, nice! Patrzcie na to, Czarna Pantera, kuźwa, z filmu Kapitan Ameryka Civil War, dokładnie tak, naprawdę, naprawdę świetna figurka, jestem mega zadowolony. Czarną Panterę ubóstwiam, zarąbista postać, zawsze lubiłem. Gość jest po prostu niesamowity. Oczywiście sobie wyciągniemy, żeby nie było. Wow, <laughs> główka mu się buja, zarąbisty, patrzcie. Główka mu się buja. <laughs> Bardzo fajna figurka, bardzo mi się podoba. Oczywiście lądujesz tutaj, mój przyjacielu. Zarąbiście, coraz więcej takich figurek będę miał, będę bardzo, bardzo zadowolony. Naprawdę świetna sprawa. Zobaczmy oczywiście koszuleczkę. Już widzę, że tutaj jest tematyka Batmana jak najbardziej. Look at this! Zarąbista koszulka. Świetna. Wow. Wow. I do nagrywek będę miał jak najbardziej, dlatego ja się przebiorę. Czekajcie, ja się przebiorę. Proszę bardzo, koszuleczka Batmanowa, elegancko, jestem zadowolony w ciu... O, fajno. Materiał zarąbisty. Mm. <laughs> Przed chwilą wróciłem z siłki, nie? Jeszcze się nie ogarnąłem za bardzo. Co to jest? Jak jakaś czarna koperta. Boję się tego otwierać, ale dobra. Okej, to jest zaklejone ewidentnie. Czy coś tam w ogóle w środku będzie, czy to jest jakiś troll? Ale nie, to jest ewidentnie koperta. Czarna koperta podłużna. Cóż to... O Jezu, rozwaliło. Hala Stulecia Wrocław, dwudziestego ósmego dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące szesnastego. Twój bilet na wydarzenie Esport Now dwa tysiące szesnaście. Prawdziwe emocje. Okej, cóż mamy tutaj? Mamy gratulacje bohaterze. Oto jedyna w swoim rodzaju przypinka dostępna tylko w majowym Pixel Boxie. Pixel Hero. Taka oto przypineczka, bardzo fajna. O, tutaj macie, o. Okej, zobaczymy, co mamy dalej. Uuu, muszę to rozgryźć. Ja zawsze to zębami rozgryzę, ja zawsze, kurde, tak na, na brutalnie. Na to, no i jeszcze nie otworzyłem <laughs> tego, kurde. A to z drugiej strony pewnie są... O, oczywiście, że jest otwarcie, to jest z drugiej strony. Ja oczywiście, jak zwykle, nie umiem tego otwierać, nieważne, nieważne. Bardzo fajny bryloczek z tarczą. Świetny, naprawdę świetny. Do kluczy. <laughs> Super rzecz, super rzecz. Ja lubię te, te twardo, taka prawdziwa tarcza. Jak ty pierdyknę normalnie, to łeb rozwalę. Kolejną rzeczą, Jezu, co to jest? What the f... Okej. To jest jakiś notatnik, notatnik Supermana normalnie, nie? Wow! To jest jako zeszyt normalnie, taki wiecie, w linie i tego, ale to może być jako notatnik. Ale zarąbiste, jak to wygląda super. Mi to na kalendarz pasuje, patrz jak to zajebiście wygląda. <laughs> Zarąbista rzecz. Tak więc jak widzicie, no paczki są naprawdę konkretne, to nie jakieś tam y, byle jakie y, przedmiociki, które, do, do których w ogóle nie użyjecie w żaden sposób. No koszuleczka jak najbardziej mega, figurka, można sobie gdzieś tam postawić, prawda, i, i sobie będzie stała na półeczce fajna. No to, to mnie rozwaliło w tym momencie bardzo. Wow, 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 no jeszcze ten bilecik, mówię, Zarąbiście, zarąbiście, naprawdę zarąbiście. To już tak naprawdę tutaj wszystko, tutaj zostały tylko te takie, te, te białe, kuźwa, takie rzeczy, które tu można porozwalać. Myślę, że to będzie na tyle w tym unboxingu. Naprawdę mega, mega fajna paczuszka. Jestem mega zadowolony. Zresztą z poprzedniej również byłem, a ta, ta, ta również jest naprawdę kozacka. Świetne, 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 świetne. O! Dobra, w takim razie <laughs> dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. To był kolejny unboxing Pixelboxa. Jeżeli będziecie chcieli oczywiście więcej w przyszłości, nie zapomnijcie zalajkować tego filmu i napisać tego fajnego komentarza jakiegoś tam, nie wiem, że rozdaję ten kodzik i tyle. Koniec, kropka. Czy bym pojechał, czy bym nie pojechał, rozdaję ten kodzik, więc możecie jak najbardziej pisać, e, czy chcecie po prostu i kto tam chce i tak dalej. Ja później się gdzieś tam z daną osobą, mam nadzieję, skontaktuję. E, Myślę, że jakiś może ewentualnie oddzielny filmik na chwilę wrzucę, tak, wyniki podam, czy coś, nie wiem, możecie na przykład, jeżeli chcecie wygrać taki bilecik, komentarz. E, Przedstawiajcie się może krótko, siema, coś tam jestem, ta bla bla bla, bla, Marta, Zbyszek, Józek i tak dalej. E, Piszecie może na przykład, dlaczego chcielibyście taki bilecik. Po prostu, nie wiem, że lubicie esport i tak dalej, możecie takie różne rzeczy napisać i na końcu fajnie, jakbyście podali swojego maila. I ja wtedy po prostu ewentualnie jak już rozlosuję, to na tego maila dostaniecie właśnie taki kodzik. Będzie normalnie informacja ode mnie maila, więc po prostu w przeciągu tam powiedzmy dwóch dni od tego filmu wrzucenia e, sprawdzajcie swoje maile po prostu. I ktoś, myślę, ten kodzik wygra. To tyle. Ja się z wami żegnam. Wbijajcie na Facebooka, Instagrama, wszystkie social media w opisie. Bicuś serdecznie dla was. Trzymajcie się i pa pa.